Halo, halo moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Shakes and Fidget. Dzisiaj postaram wam się przedstawić to, co udało mi się dotychczasowo osiągnąć od ostatniego filmu. Przedstawić, jak wygląda mój ekwipunek, tak mniej więcej, z czego jestem zadowolony, co mi się podoba, co mi się nie podoba. Jak tu generalnie prosperuje ten mój demon z rogami. Także co, może zacząłbym od tego, że na razie... Oj, tu jakiś kamyczek już się ukazał, faktycznie. O, na zręczność, super. Bardzo super. Możecie się właśnie śmiać, że Kajubi, co ty dałeś kamień na siłę do wyrzutni kurczaków dla zwiadowcy? Ale. To była moja broń wcześniej, po prostu ją że tak powiem, spłukałem. No i kamień siły jak został, tak został. Ale właśnie polowałem na kamień zręczności, taki jak tutaj. Tak więc co? No wiadomo, że do toporu go nie włożę, no bo... Nie, okej. No. Nie mogę? No, what? Poważnie? Chwilka. Na pewno mogę. No bo generalnie mam taką wyrzutnię kurczaków już, ale ona niestety nie ma kamienia. A, no pewnie, że mogę. Dobra, wkładamy zręczność, super. Bardzo mnie cieszy widok tych itemków z sokietami, bo one dają naprawdę, naprawdę dużo. One po prostu tak polepszają postać. No generalnie u mnie w sumie te kamyczki dają ile? 300, czyli razy 5 to mamy 1500 siły, co z miksturką daje jeszcze więcej, a do tego dodatkowe 800 wytrzymałości, co jest też naprawdę bardzo sporym boostem. Ha! Co ten boost pozwoli mi? Mianowicie, dzięki tym wszystkim ulepszeniom byłem w stanie pokonać 7 locha z 13 piętra. Zaraz wam podrzucę walkę tutaj. No, także jakże widzieliście, nawet długo się nie musiałem z nim męczyć. A co ciekawe, spróbowałbym też z 8, ale niestety nie mam miksturki na siłę. Grzybków też troszeczkę mam mało, bo ostatnio był epicki tydzień i wydałem trochę też, żeby jakieś fajne rzeczy tu wyleciały. No i co, na razie poluję na kamień siły, który chciałbym włożyć do topora. No, tu się do walki trzeba zgłosić. Do topora właśnie, bo mam... I co, brakuje mi jeszcze tarczy i rękawic, co no... Dwa itemy spośród 10, no... Nie jest to dużo. Większość już itemków mam takich, że tak powiem, osadzonych. A tutaj to EQ, które widzicie, to jest EQ na siłę. To są o, i zbroj. Do zbroi też poluję na kamień siły, bo tutaj też potrzebuję. To jak widzicie, to są itemki full pod siłę. Są one tutaj skompletowane w razie takiej potrzeby walki z siłowym bossem, bo wiadomo, że siła przeciwko wojownikom jest najlepsza, tylko ona jakby pomaga, znaczy znacząco pomaga, może tak powinienem to przedstawić.
Także w zasadzie to właśnie w wypadku walki z takim delikwentem to EQ będzie zdecydowanie brało górę. Na przykład tutaj taki jest, no ale nie mam ani potki siły, no to raczej nie mam co próbować. Pliki zwierzy są nagrane, pliki z lochów też już mam tamtych nagrane. Niedługo powinienem je wrzucić, to sobie obejrzycie, jak tam co mi wyleciało, jak sobie poradziłem generalnie. Strasznie długo te budynki się swoją drogą robią, 2 dni to już jest trochę, a fortyfikacje robiły mi się aż 6 dni, co jest prawie tydzień, to naprawdę dużo. Te kwatery robotników, które o 5% skracają, to w sumie tak sobie myślę, że jeśli chodzi o 5 dni, czy tam 6, czy tydzień, no to 5% to jest całkiem sporo godzin, muszę przyznać. To może co, zawalczymy sobie z kimś w sali chwały, tak żeby tutaj... No na razie jestem na dosyć słabej pozycji, prawda? Ale mam nadzieję, że to niedługo się zmieni. To się musi niedługo zmienić. Muszę tutaj troszeczkę... O, podbić do góry, może tutaj z kolegą sobie zawalczymy. Walki wam nie będę pokazywał. No tutaj 20 milionów życia to już jest bardzo, bardzo dużo. Także bardzo by mi się przydały właśnie jeszcze te klejnoty tutaj, żeby do tych soketów to wszystko powkładać, no bo te boosty są jednak... Nie oszukujmy się, one miały znaczącą rolę w pokonaniu tego locha i także wielu innych zresztą. Dobra, może jeszcze jakieś PvP sobie tutaj weźmiemy. W ogóle to miałem taki plan, żeby zrobić taką serię. Wchodzimy do top 100, czyli po prostu staram się jak najlepiej ogarnąć wszystko i w pierwszej setce polskiego czwartego świata się znaleźć. Czy jest to wykonalne? Na razie jeszcze nie wiem. Zastanowię się nad tym ze względu na to, że no potrzebne są jednak miksturki praktycznie, a one też kosztują i trzeba je jednak wylosować. Dobra, może coś tu jeszcze zawalczymy. Oho, ho, 16k siły, to jest moc. To no właśnie z takimi ludźmi przyszłoby mi walczyć, nie zawsze byłoby to wykonalne, no. No tutaj może się uda. Spróbujmy. No, misja mi się tam zrobiła. No. Yeah. O, 200 czci. Szkoda, że dużo tej czci potrzeba, żeby jednak wspiąć się na to miejsce wyżej. No ale no nie jest to łatwe, wiadomo, że są to... A tutaj właśnie już też ich dosyć fajny ten swoją drogą, ten potworek taki demoniczny troszeczkę bym powiedział. No tutaj w zbrojowni, w gabinecie nic ciekawego się nie dzieje, także to za grzybki oczywiście. Odbiorę zresztą sobie. Ten exp tutaj zdecydowanie ta akademia, tutaj te... Wydaje się małe ilości doświadczenia, jednak z czasem naprawdę procentują i to jednak bardzo pomaga we wbijaniu levela. Także co, moi drodzy, ja tutaj jakieś wyczyny tutaj z wieży czy z lochów postaram się też na dniach wrzucić. No i póki co to dzięki za uwagę. A jeszcze pamiętając, chciałbym pozdrowić wszystkich graczy, którzy pisali do mnie na poczcie i Wielu z nich prosiło, żeby ich pozdrowić, ale tak z niku nie będę też wymieniał, bo jeśli bym kogoś zapomniał, to mógłbym kogoś urazić, czy no nie chcę nikogo pominąć, dlatego wszyscy, którzy tutaj próbowali się ze mną skontaktować, to ich serdecznie pozdrawiam i życzę powodzenia w dalszej grze, tak jak wszystkim moim widzom. No to co, moi drodzy, dzięki i trzymajcie się, do zobaczenia.